Siemaneczko widzowie, witam was w kolejnym odcinku z serii Gospodarstwo z Wujkiem. Dzisiaj z nami jest wuja.
Ja żem w końcu, no dzień dobry, dzień dobry. Ja, ja, żem, ja żem trawę skończył kosić na podwórku, bo już pozarastało sobie trawkę, żebym wywiózł teraz.
No, no. O, do, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, panie Miecku. Pan by nam wy ten, yy, wapno, ten, nawozy?
Dzień dobry, co zrobić? Co, po coś pomóc?
Nawozy na jednym polu, o tam.
Gdzie?
E, Wie pan, gdzie mam pola? O.
No witam, witam sąsiadów.
Czek, czeka pan chwilę. Yy,
No witam, witam pana Antka.
tam, tam, obok waszej gospy, tam jest taki pierwszy rzepak to, i tam są dwa pola obok siebie, wie pan, teraz będzie chyba wiedział gdzie, co nie?
No witam, witam pana Adasia. Zobacz pan, jaki nowy nabytek wyrwałem. Dzień dobry, Kubusiu.
No cześć, cześć.
O, fajny, fajny nabytek, wiesz? Dobra, ja nie mam czasu, bo ja muszę ten lecieć, bo pewnie wuja już zestaw zadań dla mnie przygotował.
Większy od naszego, ale...
Dobra, synek, jedziemy, ja tam jadę, koło ciebie będę robić też. Dawaj, synek, jedziemy.
Wuja!
Szedł na drogę. Czekaj. Tak, mam dla ciebie kolejny zestaw zadań. <laughs>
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 Ciekawe, co tym razem widzowie wuja przygotował.
No tak.
Co tam, Antek, przygotowałeś, bo widzę John Deere nowy.
A. No tak, masz tak. Podgarnąć kiszonkę łopatą na pryzmę i ją ubić, żeby ładniej, przy, ładniej przykryć ją oponami z silosu
Dobra, jedymy.
Dobra.
i palandeką. Później masz podbierać ziemniaki łopatą i później możesz, nie wiem, jakąś pierwszą uprawę może
Ty
Dobra, wuja!
talerz na boku.
kurwa, pi...
Weź ty teraz, to ty tak, ty będziesz na ziemniaki, ja będę to pryzmę ogarniał, bo wiesz, żeby ten...
Albo nie, dobra, pomogę ci tam podbierać, bo nie jest łopata. Bym ci pomógł tam podgarnąć tą kiszonkę.
Piść.
Pizdzie. O nie, ty świat.
Ale dryf.
Niemiecku, już sypię.
Dawaj, młody, ty jedź tam prosto.
Euro, euro, euro.
Kurde, które to i...
Kurde, mój tutaj jest...
Czekaj, ja sobie najpierw jadę w młody w te nasze kawałki.
Wuja, bo żeby nie zanudzać, zanudzać widzów, to ja też pojadę dzisiaj coś pole robić, żeby nic nie zanudzać tak.
No. Czekaj.
Kurde, ten jest gaz.
No, skurczy syna, co tam się stało, że nie odpali?
Młody, sto osiem dychy robisz?
No, czekaj. I no łopatować.
Zaczeka... Właśnie czekaj, spróbuję teraz wuja.
Dobra.
Kurde, to stary złom. Zabytkowy, ale złom.
Jasny gwint, no i nie odpali. O! Chyba, chyba świeci. No jest gaz.
To jest kur...
Oczywiście widzowie, zostawcie łapkę i suba na, na początek filmu.
Zrób cięcie.
Co tam gadałeś, wuja?
Nie.
Dobra.
Zrób cięcie.
Dobra, widzowie, już jesteśmy po cięciu. Ubijamy dalej tę kiszonkę.
I lepiej wziął drugą łopatę i drugą łopatować. Wszystko podgarnąć, żeby tu nic nie było.
Dobra, widzowie, jesteśmy już. Ja wuja trochę ubiłem, jak ty podganiesz, to może będę dalej ubijał.
Aha. Drugi raz w tym tygodniu.
Młody, ja jadę tam daleko. Cze?
Wuja, wuja to gdzie jechać?
Drugi raz w tym tygodniu podobno.
Młody! Młody!
Wuja, gdzie jechać?
Jadź! Młody, ja miałem jechać tam daleko na pola.
Nie, czekaj.
Młody, y, leć
Uprawę?
Czekaj.
szybko do domu, bier... Ta... Co się stało w ogóle?
Chwilę. Bierz sześćdziesiątkę.
Dobra, młody, słuchaj, bier y, talerzówkę, czy tam byle co, pół kultywator, byle żeby coś było i ob obrób to, żeby się nie rozprzestrzeniło.
I uprawiaj to pole, bo tu będzie siany jęczmień o zimy. Tu na tym polu.
A co mam robić?
Tu będzie, tu upraw. I po prostu tu na razie upraw to pole.
Orać?
Nie, talerzówką przejedź na razie.
Dobra.
Bo chyba coś jedziesz, to bo coś się pali znowu. Albo, albo się jakiś dom napali pewnie. Bo tu wyspalony dom.
Halo! Siedzie.
Halo, sąsiad.
O kur...
Halo. Halo. Halo.
No, halo?
No cześć, sąsiedzie.
Co się widzowie dzieje, że tak bije
No.
Ja cię pytam, pożar jest u nas na polu.
syreny?
Tak się joro.
Ja wiem.
Ci młody belkę wyładował i nagle belka cała się zapoliła.
O kurde, ten. Nieźle chyba.
No jo. Dobra, na razie. Młody, ja jedę tam na dalekie pole, wiesz, które?
No.
No, tam daleko. Dobra.
Ładnie uprawa idzie? Młody.
No git idzie, git.
Ładnie gleby spulchnia.
Bo wuja coś nie chce jeść to siątra z tym. O, teraz idzie.
Idzie.
Bo w tamtym roku jęczmień na zimę, to teraz pewnie będzie pszenica jakaś, albo nie wiem co.
Nie, tam było, tam była pszenica. Tam może być posiane, to będzie, nie wiem, co będzie posiane. Żebyśmy zielone żyto posiali. Na kiszonkę. Na belki. Mamy obijarkę, mamy prasę.
Nie wiem, tu mamy coś, mamy tutaj co robić w tym roku, bo nic... Mamy tylko pod rzepaku, pod rzepak.
Na tym roku się nie, bo to musiałem sam, kurde, nawalać tą pracę, a, te, a, a teraz ty jesteś, to mi chociaż mi pomożesz trochę więcej w gospodarstwie.
Kurde, tu wuja belki rozwalone i musisz to przesunąć jakoś widrakiem.
Ten na razie belki tam to Andrzej tam położył, ładowa... Nie, nie, kto tam nam położył. Bo ugasili już, musiałem syrenę, jak jechali.
A no jechają. A u kogo to?
Mietka pra, z prasy, chyba iskra poleciała, bo się belka cała zapaliła, mówił, dzwonił, tak przez telefon, że, że wyładował wodę belkę i cała isk, iskra poszła cała.
To nieźle. To nieźle.
I belka się zajarała, ale, ale, ale zdążyli Holandem uciec.
Mhm.
Idzie, idzie ta sześćdziesiątka tam?
To pewnie. Idzie jak szalona.
Talerzówka u nas często nie jest używa- używana, to...
Zrób cięcie. Mam ładowarkę?
Dobra, widzowie, jesteśmy już.
Nie.
Cięcie.
To ładnie uprawa idzie.
No. Tylko weź tą belkę jednorękami przesuń, bo żeby mi tutaj nie przeszkadzała. Czy tam dwie. Kurde, no mówiłem wuja.
Nie tak obić koło tego, jakby, jakby się popaliło. Może takie miejsce właśnie na belki, może trzeba. Ale na razie to uprawiaj. Bo pojechał Landek.
Muszę dać tej siątce, bo ona nie, bo ona nie chce iść. Muszę jej dać pogadać trochę. No niedawno.
Dobra, tak skończy roboty robić.
Ono niedawno mechanika była, to ja zgasiłem, zobaczę jak co tam. E, ładnie robi. Dobra, palimy już widzowie drugi raz. I jedziemy jechać dalej. Kurde, za mało gazu dałem, muszę jeszcze raz. O.
Dobra, młody, wiesz co? Jest taka sprawa, bo ogólnie e, za niedługo napisz mi chyba za w, po, na, po początku, na, na początku października.
No. No, no, wuja.
Ja, ja, ja teraz sprzedamy zboże i jak przyjdzie mi emerytura kolejna, to możliwe, że po, to, to ja to skończę robotę, ja to za musiała jechać oglądać jedną rzecz i powiem ci jaką.
No.
Nie rzecz, nie rzecz, tylko coś, ale to możliwe, że będzie kupywane możliwe, że na następny rok, ja, ja by nam, ja by nam tego gościu przytrzymał.
No.
To nie jest rzecz jakby co.
No dobra.
To jest coś. Ja to lecę robić.
Muszę teraz jakoś ominąć te belki, bo...
Nie. Dobra. A za, za coś trzeba zapłacić. Kurde ten.
Trzeba pomidorów te posortować. Na przykład niektóre do jedzenia, niektóre, niektóre jako sadzeniaki i jeszcze, jeszcze tam jeszcze, i więcej na sprzedaż pójdzie.
No. No, mamy którą minutkę wuja? Już trzynastą, no to jeszcze chwilę. Ale i dziesiątka, jak szalona. Zgasła mi trzeci raz już dzisiaj, kurde młode. O, dobra. Ten rzeczy to kurde, wuja do naprawy jest tam tyle rzeczy w nim jest do roboty teraz.
Tylko opona, to siebie to tam tylko wykręcić i stawić nowe.
No.
To, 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 to nie jest nic z tego, ale trzeba uważać, żeby ręc, rąk nie poprzecinać, bo to nikt tam nie tego nie zrobił, on tam mają swoje taki warsztat.
O. No coś mi siątka sobie tu spadła. O. Dobra.
Bo ty nie umiesz tym się operować.
Gdzie nie umiem, tylko spadła mi sobie, to nie, nie, nie miałam pod nogą, jak skręcałem.
Ja dzisiaj zamknięcie.
Dobra, więc jeszcze jesteśmy, jesteśmy już po cięciu.
Dobra, wiesz co? Może jutro bierzemy te ziemniaki, bo dopiero deszcz zapowiadają pojutrze. Więc jutro, albo, albo później bierzemy te ziemniaki, ja tam ja, ja tylko wtedy tą książkę i właśnie ja, ja by to oglądać, to co ci mówiłem.
No.
Ja tam nie będzie.
No.
Trochę czasu. Wuja coś kombinuje. Wuja.
E, cały odcinek będę, będę ten talerzował pewnie to pole. Bo to jest wielkie pole nawet. Nie wiem, bo ja nasiątka pod nogą nie ma jakby nic. Nic pod nogą nie ma, nie ma czym przygazować, bo nie ma nic. Jakby się jakby mocy nie miała. No weź spróbuj ty. Zobacz.
A później ty młody to ubijesz i będzie okej.
Dobra.
Chyba, chyba wszystko mówię. A pokaż mi to.
No zobacz tam, bo no jakby nie było pod, jak pod nogą by nie było.
Opalamy, tutaj da, gazu dać. Na pierwszy bieg, który się na furce zostawił.
O.
No jak mocy nie ma, jak ma.
Na zakręcie zobaczyć, co będzie, jak na trójce będziesz jechał, czy tam na dwójce.
Bo na wójcie jadę zaraz.
No daj sobie trójkę, jakbyś mógł.
Nie elegancko idziesz.
Dobra, jestem.
A to, to zobacz co.
Uprawnić to masz. Masz to uprawić i będzie okej. Ja, ja, ja jadę maluszkiem, zrobię tą zwykłą rzecz.
Dobra.
Nie, no nie rzecz. A bo już tylko nie ziemniak podbierać, żebyś, aby się mówiło, ale...
No i już nie mam pod nogą teraz na zakręcie.
Ale masz kilka, ale bo jakbyś dzisiaj dwa pola chociaż jeszcze, jakby chociaż jedno pole jeszcze dzisiaj zrobił, to byłoby elegancko zrobiona robota.
Ale postaram się, bo ja dzisiaj jak najwięcej tych pól talerzować.
No.
Rzepak ładnie wyrósł już.
Ładne ciuszki trzeba sobie ubrać, bo jedziemy, bo niby jakiego rolnika, kurde, ten. Znaczy ja, nie, no nie dobra. Ja, a dorobię sobie jakąś może koszulę tylko i tyle. Kurde, ten się ja pomału nie mieszczę.
No niby się wydaje, że bo, no mało zrobiłem, a bo ja to nie tak mało zrobiłem, bo trochę zrobiłem już nawet. Dobra, to tak, ale dobra, teraz spróbuję przez ten, przez środek przejadę, bo kurde, mądry, to nie będzie inaczej. A ty będziesz czym jechał, rumetem czy maluchem? Zobaczmy, czy wuja może jeszcze w ogóle jest. Pewnie pojechał już. Nie słyszy już pewnie. Się kurde widzowie ten nie dowiemy, czym wuja pojechał, bo wuja już nie ma. To zaraz pójdziemy sobie w sumie trochę ubić. Przejedziemy jeszcze parę razy i ubijemy trochę. Bo nie będę wam cały czas odcin- cały, na całym odcinku pokazywał jednej tej samej roboty. Już kurde ten, kurde, bo już kurde ten ile można.
No i git jest, dobra. Będziemy ubijać siątku z talerzówką. Bo tu wuja taką górkę zrobił, że trzeba to ubić teraz.
Wybramy do tego majstra
Mamy już którą minutkę dziewiętnastą, e, to jeszcze trzy minuty będzie git.
Dzień dobry.
i idziemy załatwiać.
Dzień dobry. Da pan się.
Kurde, mole za wysoko.
Nie robię?
No i
No i się, no i D C T widzowie.
No, to ja, ja tu, ja tu, ja ci powiem łąki tej, bo ja bym musiał załatwić łąkę dzierżawę albo kupić. Taki skrawek pola. Bo ja mam na...
Muszę, muszę pójść do tego, do tego, do...
No.
Do... Do Mietka.
No tak.
Panie Mietku!
Tak.
O! Dobry!
No, cześć, cześć.
Dobry młody. Yy, macie tu linkę jaką, bo ja ten, na pewno się za, ten, zawiesiłem siątką.
ja pan chce wydzierżawić czy cało kupić?
Linkę, linkę, linkę.
Co?
Na razie będzie dzierżawić, a, a ile by kosztowało takie wykupienie łąki takiej?
Bak.
Ci gdzieś mam jakąś linkę, a co?
No jakieś
No to zawiesiłem się siątką na pryzmie i pasowałoby mnie wydrzeć stamtąd.
pięćdziesiąt tysięcy.
Dobra, to ja tam przyjadę.
No kurde.
Dobra, dobra.
No.
No to kurde. A na razie będzie, a na ile? Trzy lata mógłbym wydzierżawić?
No, dwa pięćset.
Rocz, rocznie?
Tak.
No to tam, bo to na razie to nie mam jeszcze pieniędzy. Tam, jak będziemy mieli pieniądze, to przyjedziemy, to ja, to ja, to ja, to ja przyjadę, podpiszemy umowę i tak dalej.
No to
Do widzenia.
Dobra.
Właśnie wyjadę. Nie ma szans. Czekamy na, na tego,
Dobra, idziemy się na zakupy.
na tego Mietka syna, bo nie wyjedziemy.
Do Halinki spożywczego pojedziemy. Pan subem wyprzedaż. Kurde.
Kurde, ten jedzie.
A wiesz, że jak opuścisz to tam?
Dobra, czekaj.
Zrób cięcie.
Dobra, widzowie, jesteśmy już. Idę, idziemy do domu, będziemy kończyć odcinek, ja sobie wejdę do domu. Będę ja sobie ogródkował. No i cyk, cyk, cyk.
Oła!
Co się dzieje? Pank, e, to Antek. Co ty tu robisz?
Wuja mnie zaprosił.
No dobra. To dawaj tutaj sąsiadnij, ja zaraz do ciebie przyjdę. Ja sobie nabiorę widzowie ogródkową i będę kończył odcinek. Tutaj cyk, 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 nabieramy. Dobra widzowie, więc w tym odcinku to by było na tyle. Do następnego, siema.
Ła!